Och, jak nam tutaj dobrze, co, Dumbuś? Uch, uch, wspaniale. Choć Snape'uś podriftujemy Nokię.
Ale z nich głupiutne Rumunki, niech zsiją pęta.
Chłe, chłe, chłe. Zemsta będzie słodka jak śmietana. Mua, mua, mua. Jest, uhuhuhuch, znalazłem ich. Pora młócić. Mua, mua, mua. Hym.
Rumunek.
Tutaj? Ajajaj. A teraz zabiję twoją matkę, ojca, męża, kochanka, syna, chomika i twoje stado dzikich łosi. O nie. Tylko nie moje stado dzikich łosi. Hym.
Hym?
Hym.
Harry, wybacz.
A, I, U, hum.
Będziemy falować ogóra. Jak dawniej.
Niestety, to już skończone. Wolę Rona, jest w klubie samoobrona. Ha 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 ha. Wspierałem stado dzikich łosi i Harry się zakochał. Si.
O nie.
Hum, a my? A, tak.
Pif paf.